To historyczna chwila dla polskiej gospodarki i obronności. Jeśli zależy Ci na przyszłości polskiego przemysłu, musisz to usłyszeć. Mowa o programie SAFE, czyli nowym instrumencie Unii Europejskiej, który ma wzmocnić zdolności obronne państw członkowskich. Czego jednak większość ludzi o nim nie wie. Polska dosłownie zdeklasowała konkurencję, zgarniając niemal jedną trzecią całego funduszu. To rekordowe czterdzieści trzy i siedem dziesiątych miliarda euro dla Polski. Dla porównania, cały program ma wartość stu pięćdziesięciu miliardów euro. Główny cel jest jasny: bezprecedensowa modernizacja sił zbrojnych i skokowy wzrost zdolności produkcyjnych naszego przemysłu. A teraz kluczowa informacja. Jak zapowiedział wicepremier, aż osiemdziesiąt dziewięć procent tych gigantycznych środków może trafić bezpośrednio do krajowych firm. To ogromna szansa nie tylko dla gigantów zbrojeniówki, ale też dla tysięcy mniejszych poddostawców, innowacyjnych startupów i lokalnych społeczności, gdzie powstaną nowe miejsca pracy. Jak to działa? Są to pożyczki wspierane bezpośrednio przez Unię Europejską, co gwarantuje niezwykle korzystne warunki. Spłata została rozłożona na niewiarygodnie długi okres czterdziestu pięciu lat. Co więcej, program zakłada aż dziesięcioletnią karencję w spłacie odsetek. To daje polskim firmom dekadę na inwestycje i rozwój, zanim zaczną spłacać zobowiązania. Oznacza to stabilne, długoterminowe wsparcie dla lokalnych producentów i realne wzmocnienie naszego bezpieczeństwa narodowego na pokolenia. Będziemy śledzić ten temat.